Następny odcinek, który właśnie chciałabym przedstawić, dotyczy będę, będzie zagadnienia sprawiedliwości, ale w innym takim e, szerszym e, podejściu i w innym e, aspekcie i, i konotacjach. Otóż e, chciałabym, żebyś zwrócił szczególną uwagę na zagadnienie e, z te, związane z tym, co się dzieje na przykład dookoła ciebie. Otóż bardzo często też jest tak, że żeby rozpuścić różnego rodzaju emocje, to musimy tak jakby najpierw je poczuć, czyli zanim dojdziemy do źródła problemu, to w naszym życiu pojawiają się różnego rodzaju właśnie sytuacje, które wyzwalają na, w nas coś, jakąś emocję, która wpływa jednocześnie właśnie na to, że my dopiero jesteśmy w stanie zrozumieć i nazwać tą emocję w naszym ciele poprzez właśnie, e, bo, bo, poprzez właśnie te okoliczności, czyli bardzo często też jest tak, że my po prostu najpierw coś w sobie nosimy, z reguły tak jest, a następnie doświadczamy tego na zewnątrz, czyli w tym wypadku, jeżeli mówimy właśnie o sprawiedliwości i oraz o, o jego doświadczaniu, doświadczaniu, no to bardzo często może być tak, że na przykład stajemy się ofiarą własnego życia, czyli my stajemy z punktu tej osoby trzeciej, czyli stajemy się właśnie w tym trójkącie dramatycznym tą, tą właśnie ofiarą, która wpływa jednocześnie na to, że właśnie doświadcza cały czas czegoś, że to jest nie, to nie wychodzi, to jest bez sensu, tak jakby nie, nie przyciągasz do siebie różnego rodzaju rozwiązań, na przykład w zakresie relacji, w zdrowiu, finansach, w duchowości, czy na przykład brakuje ci czasu. To są wszystko przestrzenie, które związane są właśnie z byciem właśnie w, w, w właśnie energetycznie właśnie w, jako, jako ofiara. I teraz, żeby właśnie z tego wyjść, to zacznij sobie zadawać pytania, dlaczego akurat właśnie tobie się to przytrafiło, ponieważ bardzo często właśnie konflikt może gdzieś tam być spowodowany na przełomie właśnie jakiejś tam sytuacji rodowych. Czyli my ogólnie jako pokolenie w tej chwili jesteśmy w okresie, który bardzo często właśnie, nie wiem, może tej, tej niesprawiedliwości doświadczać, ponieważ zwróć uwagę, że okres wojenny, przedwojenny to były takie czasy, gdzie faktycznie ci ludzie po prostu bardzo się często czegoś bali. No i tym, tym samym zakotwiczyła się w nich, w ich podświadomości właśnie informacja o tym, że gdzieś jest na przykład niebezpiecznie, albo że doświadczają cały czas tej niesprawiedliwości poprzez różnego rodzaju właśnie kolektywne zachowanie, czyli um, zachowania, które gdzieś tam, nie wiem, się pojawiały w ich życiu. I teraz, żeby dojść do takiego punktu, no to trzeba oczywiście wrócić pamięcią na przykład do sytuacji, gdzie te na przykład nasze babcie lub nasi dziadkowie doświadczali czegoś i po, mieli poczucie i żyli w poczuciu na przykład strachu, lęku, niepewności, em, nie wiem, zazdrości, zawiści. To są bardzo często takie emocje, które są właśnie bardzo nisko usytuowane na skali Hawkinsa. I teraz Tam też możemy doszukać się poniekąd właśnie tego, tej sprawiedliwości. I teraz jeżeli my zaczniemy interpretować nasze otoczenie w taki sposób, że dostarcza nam jakiegoś źródła informacji, to w tym samym, w ten sam sposób jest, jesteśmy w stanie zrozumieć, dlaczego akurat na przykład nam się to przydarza oraz dlaczego w nas wyzwalana jest taka emocja, która nie pozwala na przykład nam przez dłuższy czas na przykład się u-, uspokoić. I teraz, żeby to zrozumieć, no to musimy doprowadzić tak jakby do stanu koherencji i wtedy zaczyna się tak jakby rozpuszczać to. Czyli albo doświadczamy właśnie mm, poprzez analizę różnego rodzaju właśnie rzeczy, które gdzieś tam mają swoje miejsce w naszym życiu, a jednocześnie jesteśmy w stanie zwrócić swoją uwagę na, na okoliczności, które tych informacji nam dostarczają, czyli mm, musimy odwrócić ten proces i wtedy, kiedy znajdziemy tak jakby punkt zaczepienia, to wtedy zaczynamy właśnie y, zastanawiać się nad tym, w jaki sposób jesteśmy w stanie rozwikłać ten konflikt, który gdzieś tam cały czas w naszym y, życiu jest i na różnych przestrzeniach, niezależnie od tego, gdzie się znajdujemy, w jakimś konkretnym punkcie w naszym życiu, w jakimś miejscu, czy się przeprowadzimy, czy, czy też nie, to po prostu za, za każdym razem doświadczamy właśnie tego typu sytuacji. Żeby to zmienić, to teraz musimy się um, zająć właśnie analizą, czyli to jest tak jakby ten proces, kiedy to nie ktoś podpowiada tobie rozwiązanie, tylko on cię naprowadza na to, żebyś ty faktycznie zwrócił na to szczególną uwagę, ponieważ tam możesz znaleźć źródło problemu. Teraz um, cały myk w tym wszystkim jest taki, że to ty musisz sam zrozumieć, dlaczego i skąd się to bierze, ponieważ w momencie, kiedy ktoś ci na przykład coś powie albo mm, powie w kontekście takim, że po prostu on cię tak jakby wyręczy w tym zrozumieniu, to ty w rzeczywistości po prostu tak jakby nie w stu procentach tak jakby tego nie oczyścisz. Ty musisz to sam zrozumieć. W momencie, kiedy dojdzie do takiej sytuacji, kiedy ty faktycznie zaczniesz um, dostrzegać, że faktycznie coś w tym musi być, no to doświadczamy w tym momencie takiego błysku świadomości, czyli jednocześnie um, zaczynamy rozumieć poprzez nasz, nasz umysł, ale jednocześnie też ta emocja e, łączy się ze sobą właśnie na, na, na zasadzie takiej koherencji. I teraz jeżeli, no, jeżeli nie zostanie w prawidłowy sposób rozwikłany konflikt, no to automatycznie w efekcie i jakby w kolejnych etapach zaczynają nam się poluźniać właśnie te takie energetyczne blokady, które wyzwalają tak jakby tą przestrzeń na to, co może wejść w to miejsce, pozwalając tym samym na to, że my możemy po prostu iść w górę i możemy wzrastać. To są właśnie te blokady energetyczne. I teraz, jeżeli na przykład w twoim życiu bardzo często natrafiasz właśnie na, na to, że to wyzwala i ty bardzo często mówisz, na przykład to jest niesprawiedliwe, że tak się przyta- przydarza, no to w tym momencie, kiedy faktycznie zostaje to rozpuszczone w prawidłowy sposób, no to ty już tego nie doświadczysz, ty już zaczynasz po prostu rozumieć i zaczynasz Zaczynasz zmienić również przekonania na jakiś, na jakiś temat. Ty zaczynasz coraz bardziej w świadomy sposób podchodzić do swojego życia, no i to ty stajesz się tak jakby kreatorem tego, czego ty faktycznie w swoim życiu chcesz osiągnąć i czego ty faktycznie chcesz. Natomiast w sytuacji, kiedy ty nie wychodzisz z tego punktu ofiary, to cały czas żyjesz w przekonaniu, że tak akurat ma być. Otóż można to zmienić i jest to możliwe tylko i wyłącznie, jeżeli jesteś gotowy i jeżeli jesteś na, w swoim życiu takim, w takim miejscu, że jesteś otwarty na to, żeby przyjąć jakby inną e, dozę informacji, która jednocześnie pokieruje ciebie albo wskaże ci drogę ku temu, żeby, e, żeby udowodnić na zasadzie właśnie analizy tego, co akurat na przykład doświadczasz, poprzez właśnie samą retrospekcję swoich wydarzeń w swoim życiu, żebyś ty zaczął zauważyć, że faktycznie to, co ty nosisz w sobie, poprzez właśnie to, co, czego doświadczasz na co dzień, jest tak jakby efektem tego, że po prostu ty nosisz w sobie właśnie to w tym polu swoich informacji, którego my w rzeczywistości nie widzimy, ale który dookoła nas jest, doświadczamy tak jakby zachowań, które do siebie po prostu przyciągamy i dlatego my wtedy mówimy, że to jest niesprawiedliwe. To jest tak jakby zrzucenie trochę odpowiedzialności na, na właśnie na to otoczenie oraz na to, co gdzieś tam się po prostu wydarza, co tak jakby dookoła nas, ale my tak jakby jesteśmy oddzieleni, czyli tak jakby my jesteśmy w tym miejscu, tutaj się wszystko dookoła nas dzieje, ale nie widzimy tak jakby tej przestrzeni tutaj, która pozwala nam jednocześnie na zrozumienie tego, dlaczego się tak dzieje. I to jest właśnie bardzo cenne, by, ym, bardzo cenna informacja do tego, żeby zacząć tutaj w tym momencie po prostu się dystansować. To jest bardzo często trudne do zrozumienia, ponieważ my jesteśmy wtedy w emocji, czyli, czyli my doświadczamy jakichś emocji, e, więc w danej określonej sytuacji jakby my wypieramy to, że jest jakieś inne rozwiązanie. Czyli my widzimy coś, że coś nam nie służy, ale tak jakby jeszcze nie jesteśmy gotowi na to, żeby przyjąć te rozwiązania do naszego życia. I teraz w momencie, kiedy my zaczynamy pracować nad tym i faktycznie stopniowo, krok po kroku gdzieś tam siebie obserwować, to zaczynamy powolutku, małymi krokami zauważyć, że jest inna droga i jest inne rozwiązanie. Ponieważ jeżeli to dotychczasowe nam nie służy, no to jednocześnie właśnie jesteśmy cały czas tak jakby ofiarą tego życia, ofiarą własnego losu. Więc żeby przywrócić kontrolę, taką kontrolę, ale w dobrym tego słowa znaczeniu, nad tym, żebyś to ty zaczął generować i przyciągać do siebie to, co ty faktycznie chcesz, to po prostu zaczynasz zastanawiać się poprzez właśnie, mm, przyciągać poprzez swoje myśli na początek mm, Zaczynasz tak jakby wybierać to, co dla ciebie jest najlepsze i to, co ciebie wzmacnia i to, co ciebie wspiera. Ty na własną rękę zaczynasz zauważać i zaczynasz coraz częściej słuchać. Jeżeli zaczynasz coraz więcej słuchać, to jednocześnie też otwierasz się coraz bardziej na to, żeby przyjmować. Czyli tak jakby zaczynasz się powolutku otwierać na to, że jest inne rozwiązanie, ponieważ ty sam tego na początku możesz nie widzieć, inni wszyscy dookoła ciebie mogą to widzieć, ale ty nie jesteś wystarczająco gotowy na to, żeby po prostu przyjmować. I teraz, jeżeli ty wchodzisz właśnie już na tą ścieżkę odbudowy oraz próbujesz odblokować wszelkiego rodzaju właśnie emocje, które związane są właśnie z tym, z tym poczuciem bycia właśnie tą, tą ofiarą tego, tego całego systemu twojego życia, no to w tym momencie, jeżeli ty w prawidłowy sposób zaczniesz po prostu sobie to wszystko składać do kupy i zaczniesz po prostu z tych puzli porozrzucanych, zaczniesz wszystko zbierać w jedno miejsce, to zaczniesz zauważać i dostrzegać, że, że faktycznie powoli zaczyna się po prostu otwierać przed tobą nowa możliwość i nowe rozwiązanie ku temu, żeby nie być już w tej pozycji takiej ofiary, tylko stawać się właśnie, stawać, stawać jakby w punkcie, który pozwala ci na twój własny rozwój, a w konsekwencji oczywiście zaczynasz realizować powoli swój taki wewnętrzny cel. Także jeżeli chodzi o poczucie sprawiedliwości, pamiętaj, że zawsze, nie tylko o poczucie sprawiedliwości, ale w ogóle, że w naszym życiu przydarzają się rzeczy, które my przyciągamy poprzez właśnie to, w jaki sposób i co my w sobie nosimy. Czyli jeżeli ty dojdziesz na przykład do różnego rodzaju punktów, które pozwalają ci jakby to rozpuścić i zaczniesz interpretować otoczenie, otoczenie na zasadzie właśnie źródła informacji, to zaczniesz rozpuszczać też, um, rozpuszczać te blokady, które ciebie właśnie tak triggerują i powodują, że niezależnie od tego, gdzie ty jesteś, to zaczynasz po prostu do siebie przyciągać za każdym razem coś, co nie wpływa właśnie na twój samorozwój, tylko wpływa właśnie na to, że ty nie jesteś tak jakby gotowy na to, żeby przyjmować. W momencie, kiedy dopiero to rozpuścisz, to jesteś gotowy na to, żeby, żeby po prostu tego już nie było i to się zaczyna samo, samoistnie po prostu gdzieś tam rozpuszczać, tylko to twoją, twoim zadaniem jest, żebyś to ty wykonał pracę właśnie samym sobą i e, tak to właśnie, tak to właśnie też działa, więc na to zwróć, na, na to zwróć uwagę, a właściwie zwracaj uwagę na to, co się dzieje dookoła ciebie w taki sposób, co wyzwala w tobie um, tą pozytywność. Pamiętaj, że zło dobrem zwycięży, czyli jeżeli w tobie jest um, dobro, ale gdzieś jest ono ukryte, ponieważ kierujesz swoją uwagę na to, co jest właśnie dla ciebie niekorzystne, no to tym samym będziesz coraz więcej tych niekorzystnych rzeczy przyciągał. Natomiast w momencie, kiedy ty zwracasz uwagę się w stronę tego, co cię buduje, no to tym samym zaczniesz małymi krokami wchodzić właśnie w ten schemat, który pozwala ci na to, żeby właśnie budować i stawać się zupełnie inną osobą. No i wtedy już nie będziesz doświadczał takiego poczucia niesprawiedliwości, które dotychczasowo na przykład tobie towarzyszyło, no i do którego się na, oczywiście też przyzwyczaiłeś. Także wszystko jest w tobie i to ty przyciągasz do siebie poprzez właśnie brak pracy nad sobą, to ty przyciągasz do siebie właśnie takie sytuacje, które wpływają na to, że na przykład no nie realizujesz się na jakimś konkretnym, konkretnym polu. Także yy, myślę, że o wdzięczności oraz o sprawiedliwości e, i podświadomości możesz sobie jeszcze raz odsłuchać to, co do tej pory zostało przeze mnie przedstawione. Natomiast w następnym odcinku opowiem jeszcze o innym zagadnieniu związanym właśnie z ocenianiem. Zapraszam Ciebie oczywiście do zasubskrybowania mojego profilu na Instagramie, do obserwowania oczywiście. No i e, widzimy się w następnym odcinku. Do usłyszenia, na razie, trzymaj się.